Pomagamy komuś, musimy zdawać sobie sprawę z tego, że możemy być oskarżeni o to, że to my jesteśmy agresorami. Przecież on siedział na nim i uspokajał gościa. Dlatego rozpoznanie sytuacji jest również ważne. Musisz być pewny, że ktoś dostaje smary. Rozumiemy? Musisz być pewny, że to jest dobra decyzja i że skalowanie tej reakcji jest na tyle dobre, że kogoś nie zabijesz i tak dalej. Oczywiście mogąc stracić też życie, ponieważ w sytuacji, kiedy komuś pomagasz, może wystąpić jeszcze jeden motyw. Uwaga. Problem ulicy jest troszeczkę bardziej skomplikowany, ponieważ słuchajcie, osoba, która jest na ziemi, ok, ona robi komuś krzywdę, jej jest dosyć wszystko jedno, ponieważ jest tak, yy, na dragach, ok, wali kogoś w głowę, jakieś, nie wiem, kibicowskie historie, nie wiemy. I mnie nie interesuje to, że ktoś na super mataleo i mnie zaraz udusi, ponieważ mi jest wszystko jedno. Więc, Adaś, ja coś tutaj robię, walczę, okej, ty zaczynasz mnie stąd ściągać, okej.
Umarłem już, nie żyję.
Okej, ile razy dostał nożem?
O, z dwadzieścia.
Czy ja zachowałem się jak profesjonalny zawodnik M M A i szukałem? Nie. Ja miałem nóż, broda nisko i zacząłem go działać. Na piętnaście strzałów, które dostał Adam, a czułem, że już mnie dominuje, no taka, takie jest życie. Trzy uderzenia mogły być śmiertelne. Rozumiemy? Więc podejmijcie wybór, czy chcemy pomagać, czy nie, bo mi było wszystko jedno. Czy on mi złamie rękę, czy nie, bo go po prostu chciałem zajebać nożem. Tak? Teraz, jeżeli chcemy już bardzo komuś pomagać, bardzo istotne jest to, żebyśmy informowali towarzystwo dookoła, policjant wie o tym, prawda? Że będziemy pomagać. Czyli musimy krzyczeć: zostaw go! Odejdź, zostaw, nie rób mu krzywdy! Pomocy, pomocy! I pomagamy. A jak już udało nam się jakimś cudem wywalić i my kontrolujemy, stój, uspokój się, nie rób mu krzywdy! Posłuchaj, uspokój się, uspokój się! Halo, policja, proszę państwa, proszę mi pomóc! To jest, są rzeczy, które prawdziwy profesjonalista powinien robić w sytuacji takiej kryzysowej. Rozumiemy? Nie, nie, nie szukam kłopotów. A później jak już one są, musimy cały czas informować, bo ja będę tym agresorem. I to on mnie pozwie, bo być może ktoś na przykład kręcił tą scenę, tak jak wy teraz kręcicie telefonami, ktoś kręcił akurat od momentu, kiedy ja go zaatakowałem.
Więc dowody są, myślę, że bardzo obciążające, dobra? Czyli teraz dołożycie jeszcze raz tą werbalizację, czyli ej, zostaw go! Może być to, ale możecie oczywiście też od razu zaatakować. Możecie po ataku zacząć używać hasła pod tytułem bomba i zostaw go. Każda sytuacja jest inna i tu można się wymądrzać w nieskończoność i pod tym filmem, jak go wrzucimy na Facebooka, zaraz się dwudziestu ekspertów będzie wypowiadało. Ale jak jesteś w stresie, sytuacja jest dynamiczna, jest zajebiście ciężko. Więc połączenie walki, negocjacji kryzysowej i werbalizacji i krzyków jest też treningiem. Rozumiemy? Bardzo ważne. Zaczynamy pracę.